This is the greatest team of hunters ever assembled. We were hired to protect the most valuable colony in the Far Arm. Or at least it was, until these things showed up.
Podobnie w sumie jak w Left 4 Deadzie było, jak się tam grało tymi zombiakami, jak tam trzeba było współpracować czy coś, to jest taki właśnie taki motyw trochę inny. Ale że jesteś taki, jesteś na polowaniu, w sensie jesteś ofiarą.
Ale wiesz, to jest takie głupie, bo tak naprawdę my jesteśmy na kilka hitów od tego potwora, nie?
Na początku przynajmniej.
A on się tak niby boi.
No, pojedynczo to jest...
Nie, no pojedynczo nie ma szans, nie?
No.
A jak atakuje czwórka, jeszcze jest dobrze ustawiona, to wtedy taki potwór jeszcze na tym pierwszym levelu nie ma żadnych szans, nie? Dopiero kurczę później.
Na drugim już można coś działać, no.
No ale jak byłem osłabiony na początku, to już nie dało rady, nie? Miałem za mało HP później, żeby przeżyć i cały czas mnie łapaliście, nie byłem w stanie się pożywiać w ogóle.
Dobra, Yuuhi coś tam zżarł na początku i ucieka. Okej.
Ciekaw jestem, jaką porcję tego obszaru te czujniki będą w stanie pokryć.
Jakby są te ślady.
O cholera.
Dobra. Dobrze, dobrze, dobry czujnik.
Oj, ptaki są.
No, nie, tutaj. O, są ptaki, no.
Tak. Dobra, ustrzeliłem coś.
No, do cholery.
Pamiętajcie, że on lata tym razem.
A widzę go, widzę go. Jest, jest, jest.
A, macie.
O, on ma większą staminę teraz. Dawajcie, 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 dawajcie.
Kurde, ale uskoczył. Co on ma za stan?
No bo ma taki...
Ała, ała, ała!
Stary, ja tu mam snajperkę.
Widzicie go? Gdzie on jest?
Ucieka gdzieś tam.
O Boże, coś mnie tutaj zabiło.
Tak. Ucieka. Ptaki, tam gdzie ptaki akurat.
Tam, dokładnie,
Dokładnie w tym miejscu jest.
Boże, jak szybko.
spingowałem. No, strasznie
On jest szybki,
Potrzebuję
szybko
no.
healera.
pędzi.
Trzeba oszczędzać tą.
Potrzebuję healera.
O, to widzę.
Potrzebujemy więcej czujników. A czemu tylko jeden czujnik jest?
Bo niszczą...
Osetolami.
Nie, niszczą czasami zwierzęta, wiesz?
Że to stawiacie w takich niedostępnych miejscach może.
No.
Okej.
Wiesz, tam jeszcze z drugiej strony postaw, żeby było widać, wiesz.
Wiem.
A jak ja w powietrzu jestem, to czujnik wykrywa mój ruch, czy
Jest.
Nie, chyba tak.
nie?
No ledwo żeśmy odkryli świetny sposób na polowanie, by się nagle okazało, że się nie da, bo ty latasz. To byłoby smutne dla nas.
No.
<laughs>
Tu nie przejdzie.
No, ale potrzebujemy też...
O, jak szybko.
O kurde.
Kurde, jak szybko.
Potrzebujemy też coś na północy, panowie, bo to...
No już idę.
Ile czujników? Do 4 sztuki, nie?
5 mogę wstawić.
Jest, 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 jest tutaj.
Dobra, dobra.
Zobaczcie, on nie ma tarczy.
No zobacz. A zobaczcie, jaki on ma buffa.
Cofniecie go?
Mhm.
Dacie radę, nie?
Ajajajajaj!
On się za
Panowie!
Mamy go?
bardzo się bawił.
Mhm.
Błyskawice lecą! Muszę nabrać dystansu. Oznaczam!
Cholera jasna.
O, jest ciężkie, jak on lata.
Cholera, jakiś krab.
Mam mało życia, potrzebuję trochę życia, chyba. O, już leżę.
Leżeć.
Need backup.
Odciągnijcie go, odciągnijcie go.
No to jest ciężkie, jak mówisz, odciągnijcie go.
Walcie do niego z dystansu. Ja wiem, po prostu walcie z dystansu. Padła bariera.
Mhm.
Dzięki.
Nie mów mu. Pobiegł tam.
To moje wieżyczki niewiele dają i ja nie jestem w stanie go
No więc szybki, kurde.
No.
trafić rakietami. Ta postać się średnio nadaje.
Potrzebujemy na północy czujniki, panowie.
Jest, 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 jest. Na południe biegnie.
Kurde, zawrócił cwaniak.
Tak, tak. Jak mówisz, że potrzebujemy na północy, no to on idzie na południe, nie? Jest! Widzę go.
No.
No w sumie go widzicie.
No, z tymi czujnikami o wiele łatwiej go złapać, tylko że i tak jest kurde szybki.
No, i tak.
No ma increase speed.
Ale Goliat z tymi czujnikami.
A trafi... A, ty grasz Lazarusem.
Tak.
On się pożywia chyba.
Ja wiesz, ja uwielbiam Lazarusa, bo dzięki temu mogę grać z dystansu, tak jak lubię. Wiem, że te tranquility są przydatne, ale... Co to jest taki diament?
On gdzieś tutaj jest, poluje.
Diament zaznaczony na północy?
Uff.
Do jaskini chyba wszedł.
No.
Diament na północy, a nie wiem.
Czerwony.
Może był zaznaczony, tylko...
No jest coś takiego.
Jest tutaj, on poluje gdzieś tutaj. Tu jadł.
No, są ślady faktycznie.
Cześć, Izak!
Gdzie jest? Gdzie jest?
Cholera, teraz on zaczyna na nas polować.
Bije mnie.
Niewidkę macie, jak nie będziesz bił, powinieneś być niewidzialny, bo to nie działa.
Ucieka już.
I need help. Panowie?
Wiemy, wiemy, ale on stoi nad tobą, to wiesz.
No to bijcie do niego z daleka. Ma dwa razy, ma damage. O, jak ładnie mu wchodzi.
Wiem, oznaczam go cały czas.
Tiger hity.
Ok.
Nie musisz mi przypominać.
Bo to tarcza się regeneruje, jak on zjada potwory, czy?
No, tymi rakietami nie jestem w stanie, tak. Nie jestem w stanie go trafić rakietami, kurde. Na północ, panowie, na północ, na północ.
Dzięki.
Aj, to daleko na północ.
Nie ma sprawy.
Patrzę teraz południe też, żeby tam nie cofnął.
No, bo jak pójdzie na północ, będzie widać, nie?
No, trochę oberwał życia, co? Czy tylko tarczę żeśmy mu ten zdjęli?
To za
Ktoś potrzebuje leczenia?
O, Riddick. On gdzieś na dół pobiegł.
On cofnął chyba, wiecie, albo się gdzieś schował na chwilę.
Izak, jak chcesz coś, to mogę... Tu jest buff.
No ja to bym potrzebował leczenia trochę w sumie.
No właśnie dlatego potrzebuję, żebyś do mnie podszedł, bo ja mam na krótki zasięg, wiesz?
Są ślady gdzieś.
Okej.
Dobra. Jeszcze potem podejdę i doleczę.
Spoko.
Ja nie wiem, co robi moja dwójka. Ktoś tutaj coś bije.
A co tam masz narysowane?
Gdzieś tu jest? Mi się wydaje.
To taki harpun jakby.
Nie wiem, ale tu jakieś eksplozje.
Jest, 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 jest!
A!
Muszę przyznać, że tranquilizer by się przydał, ale z drugiej strony Seto by już był martwy, nie?
No. Tam biegnie. Tam macie go na radarze.
Dobra, poszedł heal.
Cholerne działka wasze.
Natomiast on szybki jest jak diabli.
<laughs>
<laughs>
Uwaga na żabę, tam jest żaba.
No, żeby.
Seto, masz go gdzieś tam? Bo słyszę błyskawicę u ciebie.
Nie mam, ale widzę te. Jest, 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 jest.
Leci czy chodzi?
Stoi i się żywi. Dobra, wyleciał. W waszą stronę. Zawraca. Macie go tam.
Trafiłem go parę razy.
Kurde, jak on szybko spieprza.
Ja rakietami go nie trafię niestety, to jest kurde słabe.
No.
Za szybki jest?
No, moje miny też tak dużo nie pomogą.
O kurde! O fuck! Ale prawie bym wpadł w ten twój ten, dobrze miałem jeszcze jeden ładunek. Jest, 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 jest.
Co za kurde gluty jakieś.
Izak, jak podejdziesz do mnie, to wiesz.
Widzicie, widzicie.
Mhm.
Będzie impuls życia.
Podchodzę, podchodzę.
To takie kulki, co ty zostawiasz, to jest mina jakaś, czy co?
Tak, to jest mina.
Jezu, już myślałem, że odchody i że Graba w to wszedł, to...
Ja je mogę niszczyć.
<laughs>
Dobra, mamy południe całe.
On tu gdzieś jest, się żywi.
Mamy całe południe prawie odtagowane, tylko starszy trochę się ruszy bok.
Skubany uciekł totalnie. Gdzieś się pewnie skrada.
Jest w budynku jest. Tutaj gdzieś.
Okej, widzę. Czy widzę znaczniki?
No, żaba jest, trzeba uważać też.
No, uważajcie na żabę. Ta żaba jest...
Jest, mam go, mam go, mam go, mam go! Oznaczam.
Mówię, cały armor ma.
On nawet jak się unosi nad...
No, niedobrze.
Nawet jak się unosi nad ziemią, to zostawia jakieś takie...
Mhm.
Kurde, to spowolnienie jest konieczne na niego potrzebne, bo go nie dorwiemy po prostu, on jest za szybki.
No, następnym razem będę brał pod uwagę.
Bo tak ganiamy za nim, a nie możemy go, kurde, przegonić.
Dokończę żabę.
Widzę go gdzieś tam.
Najgorsze jest, bo go widzimy, a nie możemy nic zrobić.
No. Szybki skubaniec jest. Ale on jest chyba łatwiejszy do zabicia, w tym sensie, że ma mniej życia niż... Dobra, zrobił rewolucję.
Dobra, bronimy.
No to teraz muszę zobaczyć, jak ten power relay wygląda. Pamiętajcie, żeby się trzymać od trupów z daleka. Żebym mógł wkroczyć do akcji.
Starajcie się tak bić, żeby moje drony mogły go lać, nie?
Gdzie ja jestem właściwie? Matko Boska.
To jest dobre pytanie, Yuuhi. To jest dobre pytanie, też chcielibyśmy <laughs> znać na nie odpowiedź.
Ja tak odleciałem, że ja się zgubiłem <laughs> trochę.
Nie masz gdzie jest korp?
Mam, ale wiesz, w sensie, jak do was podejść, nie?
Ach! Nie skoczę. Tu są fajne budynki, ale są za wysokie niestety.
No, też bym chciał, no.
Zwłaszcza ja muszę mieć dystans i...
Ja nie wiem, co mu ten harpun robi.
Czy w teorii powinien go zatrzymać, ale...
No, to jest jakiś taki...
Jezu drogi, co tam się dzieje?
Strzela na oślep.
A jest!
Strzela na oślep.
Hej!
Kurde, to do mnie doleciało. Jest jak się wystraszyłem.
Hej!
Uciekaj od tego, uciekaj od tego, Izak.
Spak, nie doleci.
Gdzieś tam się chowa po krzakach. Nie, nie dasz rady tam do góry chyba, co? Wow!
Ale
No cholera.
Do mnie, Izak, do mnie, do
dostał nieźle.
Rok, idę do ciebie.
mnie. Seto, uciekaj!
No uciekam, no ale to nie jest takie proste.
Cześć, to...
No i dlaczego mnie zabiłeś, jak miałem tarczę?
Nie wiem jak.
Bo ja padłem.
Bo ja z tego strzelam, z pioruna cię. Cześć, nietoperz! Chodź tu, nietoperek!
Potrzebuję podniesienia.
No. Kurde, ale skubany przycelował prosto w ten.
No bo on wszystko słyszy, no jak słyszę, kurde, że do mnie podejdziesz, to wiesz, to od razu się dropuje na mnie.
A nie, ja nie mówiłem właśnie. No.
No ale wiesz, ja poprosiłem o pomoc, to wiesz.
Chciałem ściemnić, że nie mogę.
Dobra, koniec. Jak to wygląda?
Kurde, wielki paskudny wredniak. Seto, uciekaj. Masz 2 minuty, żeby go powstrzymać.
No.
Ale to była pogoń, która była skazana na porażkę, nie? Bez tego tranquilizera.
No.
Pyszni jesteście, wiecie?
Tylko Seto, nie możesz za bardzo, za daleko się, za bardzo się oddalać, bo on będzie zniszczy w okamgnieniu ten power. Seto na oparach paliwa gdzieś tam <laughs> próbuje podskoczyć.
No.
<laughs> No bije, bije teraz, to musisz uważać. Oj, patrz, jak to szybko, kurde, niszczy, nie?
Ale jestem ciekaw. Yuuhi, poczekaj chwilę. Aż tak bym chciał sprawdzić tą teorię, że jak ja jestem bliżej, to...
No już pół prawie nie ma.
Zaraz zginiesz, kurde, jak to...
Zaraz zginę od jakiegoś tego. Poczekaj, czekaj, czekaj. Patrzcie, teraz bardzo szybko schodzi, nawet kurna szybciej na sekund niż sekundy. Czekaj, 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 czekaj. Nie bij mnie.
Nie musisz strzelić do niego. Strzel do niego, to wtedy się zwolni.
O, bij ten.
No ale co? Ale nie, bij, bij jeszcze raz.
Bij tego kora.
Bi, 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 bi,
Bij kora.
Bij kora.
bi, kora.
No, patrzcie.
O, schodzi tak samo szybko.
Nie, tak samo szybko schodzi.
Nie, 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 nie.
Tak samo szybko schodzi.
Stary, proszę.
Szybko, szybko, szybko schodzi, schodzi.
Tak samo szybko schodzi.
Aha, no dobra. Nie bij mnie.
No to i tak się musiało tak skończyć, on już ma taką przewagę.
Wytrzymaj sobie to jeszcze 30 sekund i damy radę.
Bij Kora, niech se to przeżyje, a ty bij Kora i zobaczymy, jakie jest zakończenie. Jak jest, bo nie widzieliśmy chyba jeszcze, nie? Jakie jest zakończenie, jak się Kora zniszczy.
Nie, ostatnio zbił chyba Kora, nie?
Nie, nas zabił chyba.
Ostatnio zbił Kora. Nie, wtedy Kora zbił właśnie.
A.
O!
No i zabił siebie.
No cześć. Zostaniemy przyjaciółmi.
No. Chwyć mnie za mackę.
No ładnie, ładnie.
Mother, can you keep them in the dark for life? Can you hide them from the waiting world? Oh, mother, I'm about to see your light. But if you wanna find hell with me, I can show you what it's like. Till you're bleeding, I'm not about to see your light.
Nom, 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 nom.
Yes, Markov is invincible.
Remi mówi, że Goliatem się maskuje przed wardami, ale chyba nie można. Nie wiem, wy się chyba skradaliście i było widać. Chociaż kto wie. Bo to wtedy... No ale to wtedy Goliata co, ani Daisy nie wykrywa, ani te tyczki, no to...
O, w cholerę. No co jest?
Bardzo możliwe, Polarek. Dobra, jadymy!
Są ślady.
Gdzie?
Ślady stópek.
Strasznie duża mapa.
Co wybrał?
Kurde.
Krakena czy tego? Czy Goliata?
Rejta.
Wejta.
A, no nie, no nie.
Waf.
I ty żeś go Graba jeszcze do tego namówił, co?
No kurde. Nie możemy się bać.
Te jetpacki powinni dać większe, naprawdę.
Ale on cichutki jest, jaki on jest cichutki.
No okej.
To pewnie jest gdzieś koło nas i się cieszy, że jest cichutko.
Ja, Anubaraka bije.
O Boże, żaba! Weźcie mnie od niej znowu, ja pier...
Okay. Buffa zrobiłem, ale to chyba nie jest
No help.
Idę, idę.
problem teraz.
No dobra. To mamy świetny A, uratowałeś.
O stary. Ale mnie stary uratowałeś tak na styk.
No.
Graba, ty medykiem grasz teraz, nie?
Tak.
Ten jego burst heal...
No lol.
Ten jego... Ja piernicz. Ten jego burst heala to jest
Już dobra. To w złą stronę poszliśmy.
Rock?
obszarowy, to leczy wszystkich, nie? Nie tylko ciebie.
Tak, tak. Tak, tak, ja wiem.
Także seto, wiesz, seto
To dość szybko się
W
po prostu...
zmienił w sumie.
złą stronę poszliśmy coś tak czuję. On poleciał gdzie indziej.
A jak czujniki rozłożone?
No jeden
O.
No ja rozkładam, wiesz.
jest tylko.
Mieliśmy kłopoty przez żabę.
No coś tu słyszę.
Coś mi...
Ej, sensor zdjął.
Tak.
A to musi...
No to jest gdzieś przy sensorze.
Znaczy nie, wiesz co?
Nie, to przypuszczam, że...
Aha, bo...
Żaba jakaś albo coś.
No, no.
No patrzcie, widzicie?
No trzeba na podwyższeniach Seto.
Graba, gdzie ty jesteś? Graba, gdzie ty jesteś?
No latam.
No to weź mnie tak... Kto jest w ogóle healerem?
Aha, no ja, ale ja lecę, żeby łapać tam. Wow, coś mrygnęło mi, co to było?
No nie wiem, nie wiem. To pewnie on znowu jakieś czary uskutecznił.
Taki błysk, albo to jakiś piorun, albo...
No i to Yuuhi, to przecież...
A jest, jest, widzę go, on tam gdzieś jest.
Jest.
Ale...
Ja was nie widzę, żeby było ciekawiej.
No to zanim do niego dobiegniemy, to już go dawno nie będzie pewnie.
Dostał! Nie, kurde.
Ała!
Był. Kurde, strzeliłem, ale chyba go nie trafiłem. Na górę, na górę, na lewo, na górę, lewo, góra, lewo, góra, lewo, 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 lewo. On bardziej na zachód idzie.
Seto tego nie przeżyje, wiesz? Pierwszy kontakt i on jest martwy.
No dlatego mówię, że chciałbym
No zaraz, zaraz,
No,
heala troszkę.
dobra.
on musi mieć leczenie, bo bez tego to...
No to spróbuj do mnie podejść. Tak to jest.
Cały czas za tobą lecę.
O kurde, no to rzeczywiście macie.
Weź czwórkę odpal już.
No już puściłem.
A. Kurde, coś czuję, że jemu się pełna ewolucja uda.
Bo tak nie leczy za dużo.
Ciekawe, jak będzie wyglądała walka.
No, zaraz się odpali właśnie, będzie koniec zaraz.
Słabo, no bo to nie będzie różnicy, wiesz.
O cholera.
No trochę mało będzie obiektywna ta gra, bo Seto od razu padł, więc nie mieliśmy żadnego czujnika. Chociaż akurat w złą stronę pobiegliśmy.
O! Są ślady.
No. No ale już na trójce jest, no to.
Dobra. Yuuhi na trójce jeździ.
Hello! <laughs> Na trójce jeszcze.
Lepiej na trójce niż na jedynce. Silnika nie piłuje. No to słabo nam trochę poszło tutaj polowanie teraz.
No, w sumie chyba nie oddaliśmy w niego żadnego celnego strzału nawet, nie?
No.
Ja wiem, że jeden oddałem w kierunku, ale nie trafiony. Chociaż powiedziałem, że jest, ale że poza zasięgiem, więc jestem ciekaw, czy nie było w niego, tylko jakby po prostu za daleko był.
Dlatego mówiłem. Następnym razem zapolujmy na niego. Zobaczymy, jak nam pójdzie, ale ja proponuję, żeby zacząć od najprostszych rzeczy. To się czegoś nauczymy, bo żeśmy od razu poszli na ten...
Znaczy, no to nam źle poszło nie dlatego, że on był rafem, tylko rejtem, <laughs> tylko że no sami źle gdzieś tam
Krokodyl was zjadł, co żaba, tak? Co was zjadło?
No żaba mnie zjadła, jak rozstawiałem czujniki, nie?
<laughs>
Zjadła mi całe życie.
Lol.
No tutaj w sumie ten core jest w środku, tak?
No to musisz po pierwsze rozkładać czujniki w niedostępnych miejscach. Więc po co rozkładasz czujnik tam, gdzie jest żaba?
Izak, chodź, ja cię podleczę.
Nie, ja nie chciałem rozkładać, jak szedłem rozstawić, wiesz, szedłem, żeby znaleźć miejsce, nie?
A. Chryste, panie.
A, czekaj, to jest za mną, okej.
Na skałach, na wzniesieniach. Panowie, on się skrada jak nic. Ja to czuję.
Musi wejść do środka, nie? Tutaj.
Tak, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby się z nim tutaj bić.
Ale...
No, to jest kiepska sprawa strasznie. Ja próbuję znaleźć, gdzie tu jest wejście do tego?
Tu są dwa takie żółte, on może rozwalić na ziemi.
Izak, przy tobie czy przy tobie, Graba?
Są dwa.
Przy mnie i naprzeciwko jakby z drugiej
A.
No.
strony.
Symetrycznie to jest ułożone.
Dobra, to niech się paliwo odbuduje. Sensor padł. Yuuhi?
Ale nie wiem dlaczego sobie...
Tak.
A ty masz możliwość niszczenia sensorów?
To nie mógł on chyba go zniszczyć.
Powiedz, bo to tak...
Tak, mam.
Ale to...
Tylko trzeba wyczuć i one są ciężkie do wyczucia.
To on chyba tego nie zniszczy.
Jest.
O, jest. Dostał?
Jak się odpalił w ogóle znowu na tą padakę.
Bo jesteście w tej sferze, nie można w niej być.
Dobrze, dobrze.
On tam jest jeszcze szybszy.
Ale nic mi nie zrobił, szczerze mówiąc.
Trochę spowolniłem go, czy coś?
Ja mam...
No ale teraz sobie gdzieś
Zapieprzał wiesz jak
O cholera, gdzie
poszedł chyba.
rakieta, tyle.
ja poleciałem?
Playing it a little close there, big guy.
No na północ.
Ale ten dźwięk tego...
Gubiłem się.
Dźwięk Medic Guna jest taki trochę jak ten w Wojnie Światów, te potwory wydawały takie... Dobra, źle to pokazałem, ale to nieważne.
Ale coś w ten deseń, nie?
No.
Idzie od lewej strony.
Okej.
Trafiony.
A ładnie, ładnie, widać go od razu.
Wow, wow, jak wolno ten.
Gun ready! Trank it!
Już jakąś tam większe różnicę, czy coś?
O wiele!
No kurde, stary, to po prostu on Pan Ślimak teraz to jest.
Wiesz, jak ja się poruszać nie mogę?
Pan ślimak.
O lol, i on nie ma shielda już.
No to teraz będzie uciekał.
On tam się schował, czy...
Izak?
Jest tam!
No.
<laughs> Sprawdzasz, czy można zniszczyć coś?
<laughs> Czy przebija? Czy on się gdzieś schował, czy nie?
Dobra, on krąży, biega. Jesteśmy raczej na dobrej tej... Na dobrej drodze. Jest!
Ała!
O kurde. Graba jest proaktywny strasznie.
O, kurde. Będzie sobie odnawiał ten.
No, no. Jest pobieg w prawo?
Jest, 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 tutaj.
Tak, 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 gdzie Graba?
Tak, w prawo. Znaczy, Izak, Izak, spokojnie, bo to tak kurde.
No spoko, ja tam się nie pędzę tam akurat. A to zaraz będzie timer, nie?
Oż wy.
Tak. No Grabie nie uciekniesz, wiesz, on w Counter Strike'a trenował.
O, podwójny damage.
Lol, no teraz to jest...
Okay, on the trank gun.
Ale on się ślizga teraz.
Lol, jak ja go nie chwyciłem?
Co to było?
Jak ja cię nie chwyciłem?
Ja mam shielda, wiesz?
Nie wiem. Byłem trochę poniżej.
O kurde. Mamy go na czujniku. Dobra, jest tutaj.
No i tak się nie oddalacie za daleko. Nas wyciąga. Kółko zaraz zrobi, patrzcie.
Kurde, ale to jest przerażające. On jest tak, to jest tak urodzony łowca, kurczę. Ten.
Jest pod nami, gdzieś pod wami jest.
No jest.
Tam.
Jest, widzę. Cholera, zniknął. Strasznie szybko
Chodzi. Na górze, na górze.
Idzie za mną.
przeskakuje.
Kurde, zabrakło mi silnika.
Chyba się klonował, bo to coś zniknęło.
Nie, Yuuhi.
<laughs> No czemu nie?
Nie będzie przytulania.
To jest klon, to jest klon, to jest klon, to jest klon. Ale bije, kurde, jak powalony. No klon mnie zabił.
No faktycznie.
Podnieście, podnieście. No ja... O kurde. Chodźcie, chodźcie ktoś.
Gdzie ty leżysz?
No, na mapie zobacz.
A, już cię widzę.
Come on, come on, kurde. No ale to bez sensu, że mnie klon zabija, no kurde. Szybko, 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 szybko. Uważaj, uważaj!
Dobra, kurde.
Uuu! Dobra, dostał. O, złapał mnie.
Zostaw grabę.
Zostaw mnie.
Kurde, dorwał grabę.
No spowolniłem cię ile mogłem, kurde. Dostawałeś cały czas. Dobra, ja leżę. Nie no, spowalniałem go ile było można. Się rozbiegliśmy trochę za daleko, wiecie?
No. Znaczy, wiesz co?
To już potem...
Klon. To już nie ma leczenia, co?
No nie, złapał mnie.
Ale to spowolnienie to jednak jest spoko, kurde.
To wracaj, wracajcie do Power Relaya.
No za daleko, widzicie? Się rozbiegliście teraz już.
No.
Nie wiem, co ty tam Seto robiłeś. No ale i tak było chyba lepiej, tylko nie wiem, czy się Yuuhi nie bawił z nami trochę.
Teraz to nas wytłucze po jednym. Nie chcę być za blisko ciebie, ale...
Ty Rock, nie możesz nas podnieść, jak my jesteśmy... Aha, ty nie leczysz. Boże, ja jestem medykiem.
Lol.
No. No ale spowolnienie trochę chyba go powkurzało, nie?
No. To jest klon.
Tak, ale on też, wiesz.
No, ale ten klon wow.
Uważaj, Izak.
No, skubany.
<laughs>
Armor ma... O, teraz o wiele szybciej schodzi mu życie. Chodzę do niego.
Cholera. O, shit.
Nie, to jest masakra.
No już nie mam szans.
To jest masakra, to jest straszne.
40 sekund, Roki, musisz przetrwać. Uff.
Masakra.
Nie wiem, Grajewski. No, życie mu schodzi nieźle, tylko że nam też. O, jak się wywalił
On
Ja pierdzielę.
przez...
ma zbyt duży DPS.
Ależ to po prostu jak wyrzucił mnie z baru.